Cześć, witam serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Ten film jest dla mnie trochę szczególny, dlatego że otworzę nową serię na tym kanale u Grubego. Mianowicie będzie to seria Wejdź do świata Linuxa. Zgodnie ze swoją nazwą, ta seria będzie przeznaczona przede wszystkim do osób, które do tej pory nie miały żadnej styczności czy żadnych doświadczeń z systemem operacyjnym, jakim jest Linux, a z takiego czy innego powodu chciałby pracy na tym systemie operacyjnym spróbować. W ramach tej serii będę zaczynał od takich absolutnych podstaw, czyli tak jak w tym odcinku chociażby sama instalacja tego systemu, w kolejnych odcinkach omówienie terminala, operacji na plikach, podstawowych ustawień itd., itd., itd. W tym filmie i we wszystkich kolejnych filmach ja będę korzystał z dystrybucji Linuxa, która nazywa się Ubuntu. Czym jest w ogóle dystrybucja? Może słowem wyjaśnienia. Można wyobrazić sobie, że Linux jako taki to jest serce. Serce bądź mózg, zależy jak na to spojrzeć. Na podstawie tego serca budowane są systemy operacyjne. I te poszczególne systemy operacyjne, które budowane są w oparciu o tego Linuxa, nazywa się dystrybucjami. Istnieje wiele dystrybucji, jest to Ubuntu, Debian, Mint, CentOS, OpenSUSE, Fedora itd., itd. Ja dla tej serii zdecydowałem się na Ubuntu tak naprawdę z trzech powodów. Po pierwsze, sam z Ubuntu korzystam na co dzień i nie mam z nim żadnych większych czy mniejszych problemów. Po drugie, Ubuntu moim zdaniem jest systemem bardzo user-friendly i nawet osoba, która wcześniej nie miała żadnych doświadczeń z Linuxem, jest w stanie spokojnie, względnie szybko zacząć z tego systemu korzystać. Po trzecie, Ubuntu jest jedną z najpopularniejszych systemów operacyjnych opartych na Linuxie. I teraz sama jego popularność być może nie jest jakąś zaletą, ale w związku z tym, że jest to system popularny, to jeśli nawet występują jakieś problemy czy błędy, to w związku z tą popularnością stosunkowo łatwo w internecie można znaleźć odpowiedzi na swoje pytania czy rozwiązania problemów, które się pojawiły. Teraz przechodząc już do samej instalacji. Żeby zainstalować Ubuntu, czy jakikolwiek w sumie inny system operacyjny, potrzebny jest nośnik instalacyjny. Dawniej nośniki instalacyjne to były płyty CD lub DVD, natomiast świat poszedł do przodu i w obecnych czasach jako nośnik instalacyjny wykorzystuje się przede wszystkim pendrive'y. Taki pendrive, który posłuży do stworzenia nośnika instalacyjnego, nie musi spełniać żadnych wyśrubowanych wymogów. Ważne jest tylko, żeby miał minimum 8 GB pamięci. Oprócz samego pendrive'a potrzebne będą jeszcze dwie rzeczy. Plik instalacyjny Linuxa, w tym wypadku Ubuntu, oraz program, można powiedzieć specjalny program, który sprawi, że ten plik instalacyjny będzie odczytywany z pendrive'a. Ja wyposażyłem się już w obydwie rzeczy, to znaczy i program instalacyjny i w pendrive'a. Jak widać, ten pendrive, który ja mam podłączony do komputera, to już jest instalacja Ubuntu, no ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebym zrobił ją jeszcze raz. Jeśli chodzi o samo Ubuntu, to oczywiście link do pobrania pliku instalacyjnego zamieszczę w opisie tego filmu. Natomiast taka mała uwaga ode mnie.
Aktualna, najnowsza wersja Ubuntu to system wersji 22.04, to jest wydanie z kwietnia tego roku. Ja bodajże w maju zainstalowałem u siebie ten system operacyjny, ale miałem z nim większe lub mniejsze problemy, coś tam nie działało, coś tam działało źle, więc wróciłem do wersji 20.04 i właśnie na tej wersji będę bazował w tym filmie i w kolejnych filmach. Można oczywiście spróbować tej wersji 22.04, może u kogoś ona nie powoduje takich problemów. Ja w związku z tym, że trochę się na niej sparzyłem, to póki co jestem na tej poprzedniej wersji systemu. Co jest istotne, to jeśli ktoś by chciał skorzystać z jeszcze innej wersji Ubuntu, to warto zwrócić uwagę, żeby była to wersja LTS, czyli wersja Long Time Support, która ma po prostu dłuższe wsparcie i dłuższe aktualizacje i wersje, które LTS-em nie są. Żeby to najłatwiej zapamiętać, to tak naprawdę każde Ubuntu, które ma parzysty numer, to jest właśnie wersja LTS, czyli 18.04, 20.04, 22.04 i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oprócz samego programu instalacyjnego, oprócz samego pliku instalacyjnego, potrzebny będzie jeszcze program, który zamieni pendrive'a w nośnik instalacyjny. Ja korzystam tutaj z programu, który nazywa się balenaEtcher. Link do tego programu oczywiście też znajdzie się w opisie tego filmu. Samo stworzenie pendrive'a instalacyjnego, nośnika instalacyjnego odbywa się u mnie na Ubuntu, dlatego że jak mówiłem wcześniej, ja z tego systemu korzystam na co dzień. Natomiast to wszystko, co pokażę, można bez problemu osiągnąć na Windowsie. Obsługa programu balenaEtcher jest bajecznie prosta, zgodnie prawie że z nazwą tego programu, dlatego że ona ogranicza się do dwóch rzeczy. Pierwsza rzecz to wybór pliku, na podstawie którego chce się stworzyć obraz instalacyjny. Ja tutaj wybieram ten plik Ubuntu 20.04, myślnik 5, bla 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 i tak dalej, czyli po prostu ten plik instalacyjny. Druga opcja to wybranie nośnika instalacyjnego, czyli wybranie pendrive'a, mówiąc dokładnie, który zostanie nośnikiem instalacyjnym. Ja mam tutaj podłączony jeden pendrive do mojego komputera, więc go wybieram. To jest tak naprawdę wszystko. Należy tylko pamiętać, że pendrive, który zostanie podłączony w celu stworzenia nośnika instalacyjnego, zostanie wyczyszczony, zostanie po prostu sformatowany, więc jeśli ktoś na takim pendrive'ie przechowuje jakieś ważne dane, to zanim przejdzie do tworzenia nośnika instalacyjnego, fajnie byłoby sobie te dane gdzieś zgrać, dlatego że one po prostu znikną. Wybrałem plik instalacyjny, wybrałem już pendrive'a, nie mam tam żadnych ważnych plików, mogę kliknąć przycisk flash. W moim wypadku na Ubuntu, Ubuntu każe mi tutaj podać hasło administratora. Na Windowsie prawdopodobnie uruchamiając ten program od razu zostanie się zapytanym o to, czy ten program może korzystać z uprawnień administratora. No i żeby on poprawnie działał, to takie uprawnienia trzeba mu dać. Samo tworzenie nośnika instalacyjnego potrwa około 5-6 minut, na pewno nie dłużej niż 10 minut. Jest to uzależnione od portu USB, z którego się korzysta, czy to jest USB 2, 0, 3, 0, no i oczywiście od pendrive'a, jakiego się wykorzystuje do tego celu. Skoro trwa tworzenie nośnika instalacyjnego, to przejdę od razu do kolejnej rzeczy. Kiedy ten nośnik instalacyjny się zrobi, czyli pendrive będzie już gotowy, z tym nośnikiem instalacyjnym będzie trzeba coś zrobić. Pierwsza sprawa, po stworzeniu tego nośnika nie odłączamy pendrive'a od komputera. Ten pendrive musi zostać dalej podłączony do portu USB. Następnie należy wyłączyć komputer i wejść do BIOSu. I teraz parę osób może sobie pomyśleć, a co to jest BIOS? Kiedy włącza się komputer, to zazwyczaj na monitorze pierwsze, co się wyświetla, to logo producenta. I teraz BIOS to są takie podstawowe ustawienia, które zakodowane są na płycie głównej komputera. Żeby wejść do BIOSu, należy skorzystać z któregoś z przycisków. Standardowo może być to F2, F9, przycisk Del, ale w zależności od komputera, producenta płyty głównej, czy nawet samej wersji BIOSu, może to być inny przycisk. Więc zazwyczaj, kiedy uruchamia się komputer, to gdzieś tutaj na dole ekranu powinien być taki napis, na przykład press F2 to go to BIOS menu, czy coś takiego. Wystarczy gdzieś tutaj w tych okolicach przy włączeniu komputera zwrócić uwagę. I teraz, kiedy wejdzie się do BIOSu, należy tam szukać opcji, która nazywa się Boot Order, czyli kolejność bootowania, czyli kolejność uruchamiania systemów operacyjnych z dysków. W tych opcjach należy swojego pendrive'a przenieść na samą górę, zapisać te opcje i zamknąć BIOS. Dzięki temu pendrive instalacyjny będzie jako pierwszy w hierarchii systemów operacyjnych do uruchomienia i w związku z tym zostanie uruchomiona instalacja Ubuntu, a nie chociażby Windows. I teraz tak, wiem, że wszystko, co powiedziałem do tej pory, może brzmieć mocno skomplikowanie. W związku z tym, tak jak wcześniej też powiedziałem, cała ta procedura, czy chociażby klawisz, który należy nacisnąć, żeby wejść do tych opcji, może różnić się w zależności od systemu, w zależności od producenta płyty głównej, wersji, modelu itd., itd. W związku z czym w opisie tego filmu ja zamieszczę również kilka linków, które będą pokazywały, jak to zrobić na różnych płytach głównych różnych producentów. Gdyby jednakowoż ktoś miał z tym dalej problem, to zapraszam do pisania komentarzy pod tym filmem i na tyle, na ile będę w stanie pomóc, to oczywiście postaram się pomóc tak, żeby tą instalację udało się uruchomić. W tym momencie nie będę już czekał, aż nośnik się zrobi, to znaczy nie będę tego pokazywał. Zrobię krótkie cięcie, no i pokażę dalszą część instalacji, kiedy uda mi się już sam instalator uruchomić. Do zobaczenia za chwilę.
Jestem ponownie, mój pendrive instalacyjny się już stworzył, więc uruchomiłem samą instalację Ubuntu. Teraz, jeśli wszystko z samym tworzeniem nośnika instalacyjnego oraz ustawianiem BIOSu poszło dobrze, to po podłączeniu pendrive'a i włączeniu komputera powinno wyskoczyć najpierw kilka mniej lub bardziej zrozumiałych komunikatów, które wyświetlą się w konsoli, czyli to będzie po prostu biały tekst na czarnym tle i następnie powinno być widoczne coś takiego. Jeśli, bo zauważyłem, że instalator w zależności też od miejsca, gdzie się go uruchomi, może zachować się troszeczkę inaczej, więc jeśli wyskoczyłoby coś do wyboru, to taka być może trochę bezczelna rada, ale najlepiej po prostu zaczekać. Dlaczego? Dlatego, że wszystkie te opcje wyboru, które po drodze się pojawią, mają ustawiony czas odpowiedzi. Jeśli w tym czasie nie naciśnie się żadnego klawisza, nic się nie zadzieje, to wybrana zostanie po prostu domyślna opcja. I finalnie powinien się pojawić taki ekran, jak jest u mnie, czyli ekran instalacyjny. Dwie takie kwestie, które chciałbym od razu poruszyć, żeby być jak najbardziej uczciwym wobec moich widzów. To pierwsza kwestia jest taka, że ja tego Ubuntu nie instaluję fizycznie na swoim komputerze, tylko na maszynie wirtualnej. Czyli można to określić jako taki wirtualny komputer, który znajduje się na moim komputerze. Mniejsza z tym, dlaczego nie instaluję tego na moim fizycznym komputerze? Dlatego tego nie robię, bo ja już na komputerze mam zainstalowane Ubuntu, no i gdybym zainstalował je drugi raz, straciłbym wszystkie pliki, straciłbym programy, straciłbym ustawienia, więc musiałbym to wszystko robić od nowa. Teraz druga kwestia, która jest bardziej przeznaczona dla osób, które oglądały poprzedni film czy poprzednie filmy. Oczywiście, że pierwszy mój pomysł był taki, żeby tą instalację pokazać na Proxmoxie, na moim terminalu. Natomiast okazała się taka przykra sprawa, że o ile terminal nie ma problemu z komendami konsolowymi i tam działa całkiem dobrze i całkiem sprawnie, o tyle pokazanie jakiegokolwiek środowiska graficznego go całkowicie przewyższa i jest poza jego zasięgiem i po prostu ze względu na brak zasobów nie dało się uruchomić graficznego instalatora na tym terminalu, dlatego zdecydowałem się właśnie na maszynę wirtualną. I teraz, pomimo tego, że jest to maszyna wirtualna, to na tej maszynie wirtualnej starałem się odwzorować takie moim zdaniem najbardziej standardowe środowisko pracy zwykłego użytkownika, czyli na moim komputerze, na moim wirtualnym komputerze znajduje się jeden dysk, na tym dysku zainstalowany jest Windows 10, czyli wydaje mi się, że taka najprostsza sprawa, ale też taka konfiguracja, którą większość użytkowników ma. Teraz, kiedy instalacja się już uruchomi, pierwsza rzecz, którą zawsze robię, to jest wybór języka polskiego. No i tutaj mam dwie opcje, wypróbuj Ubuntu bądź zainstaluj Ubuntu. Ja skorzystam z opcji zainstaluj Ubuntu, no bo faktycznie chcę Ubuntu zainstalować.
Druga plansza, która się tutaj wyświetla, to jest układ klawiatury. Ubuntu powinno na podstawie języka automatycznie wykryć, że jest to układ klawiatury dla języka polskiego i będzie to wyglądało w taki sposób. Jeśli Ubuntu by tego nie wykryło i pokazało język angielski, to z tej listy wystarczy po prostu wybrać język polski i sprawdzić, że tutaj ta opcja jest zaznaczona. Żeby mieć pewność, że układ klawiatury jest wybrany poprawnie, to w tym okienku tutaj można wpisać kilka polskich znaków, żeby się upewnić, że klawiatura działa poprawnie. Dlatego, że jeśli w tym okienku polskie znaki wpiszą się bez problemu, to i później po samym zainstalowaniu systemu też nie będzie żadnego problemu z polskimi znakami na klawiaturze. Kolejny ekran dotyczy tego, co Ubuntu ma zainstalować oprócz samego systemu operacyjnego. Ja bym tutaj radził zostawić domyślnie tą opcję, czyli zostawić mu instalację normalną. Dzięki temu oprócz samego Ubuntu zostanie zainstalowana przeglądarka, program do obsługi maila, pakiet LibreOffice, czyli taka darmowa odmiana, można powiedzieć pakiet Microsoft Office, czy odpowiednik Worda, Excela, PowerPointa i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o tą opcję, czy pobrać aktualizację podczas instalacji, nie jestem zwolennikiem, żeby tą opcję zostawić zaznaczoną, dlatego że po pierwsze z jednej strony ma to pewne konsekwencje, to znaczy po pierwsze podczas instalacji komputer musi być podłączony do internetu, po drugie sama instalacja będzie trwała trochę dłużej, natomiast prawda też jest taka, że jeśli system nie pobrałby tych aktualizacji w trakcie instalacji, no to i tak te aktualizacje musiałyby zostać pobrane później, no bo ze względu na bezpieczeństwo system powinien być zawsze jak najbardziej aktualny, więc ja wolę, żeby sama instalacja potrwała troszeczkę dłużej, ale nie mieć problemu później z pobraniem tych aktualizacji po samej instalacji. I teraz ostatnia opcja, która domyślnie w instalatorze jest odznaczona i dla osób, które nigdy wcześniej nie miały styczności z Linuxem, też radziłbym ją zaznaczyć, dlatego że dzięki tej opcji zostanie zainstalowane oprogramowanie autorów i firm trzecich. Co to znaczy? To znaczy, że automatycznie zostaną zainstalowane sterowniki do karty graficznej, do Wi-Fi czy kodeki do odtwarzania różnego rodzaju wideo czy muzyki. Tej opcji oczywiście nie trzeba zaznaczać. Można takie sterowniki zainstalować później, już kiedy system będzie działał. Natomiast przypuszczam, że dla osób początkujących dużo łatwiejsze będzie, jeśli dzięki tej opcji te wszystkie rzeczy zainstalują się automatycznie. Zostawiam tą kartę, no i ponownie klikam naprzód. Karta, która pojawi się teraz, to jest, przypuszczam, ta karta, która u większości osób budzi największe obawy czy największy strach, dlatego że na karcie, która nie pojawi się za chwilę, tylko już się pojawiła, należy wybrać rodzaj instalacji, czyli tak naprawdę na jakim dysku i w jaki sposób Ubuntu zostanie zainstalowane. No i tak jak mówiłem wcześniej, najczęstsze obawy, jeśli chodzi o samą instalację Linuxa, Ubuntu, tudzież innej dystrybucji Linuxa, to zawsze było, a co jak się coś stanie, a co jak Windows zniknie i jeszcze parę innych pytań rozpoczynających się od a co. Więc jak widać na załączonym obrazku, instalator Ubuntu jest całkiem mądry, dlatego że on już wykrył, że na komputerze znajduje się Windows 10. I osoby, które oglądają ten film, muszą mi uwierzyć na słowo, ale Ubuntu nie ma żadnego celu ani zamiaru w tym, żeby Windows zniknął.
Tutaj, zanim kliknę naprzód, upewniam się, że zaznaczona jest dokładnie ta opcja. Instalacja Ubuntu obok Windows 10. I myślę, że opis tej opcji może już dawać trochę nadziei, dlatego że jest to napisane, dokumenty, muzyka oraz inne pliki osobiste zostaną zachowane. Po włączeniu komputera można będzie wybrać system operacyjny z listy. I myślę, że jest to jak najbardziej ok. Na tej karcie pozostała do wyboru jedna rzecz, mianowicie podział miejsca na dysku twardym pomiędzy Windowsa a Ubuntu. Domyślnie jest to ułożone mniej więcej po połowie, czyli w tym wypadku Windows dostałby prawie 72 GB, Ubuntu 65,5 GB pamięci. Jeśli ktoś chciałby to zmienić, wystarczy kliknąć tutaj, gdzie jest ta przerwa po środku i za pomocą takiego suwaka można to ustawić. Tutaj, jeśli ktoś posiada dwa dyski, można skorzystać z innej opcji, dlatego że w tym miejscu ja mam tylko i wyłącznie jeden dysk. W tym miejscu można ustawić inny dysk, na przykład który jest pusty. No i wtedy sprawa jest jeszcze prostsza, dlatego że Ubuntu znajdował będzie się na jednym dysku twardym, Windows na drugim. Nie będą nic o sobie wiedzieć i jeszcze mniejsza szansa, że coś się zepsuje. No i teraz pozostało do kliknięcia tylko i wyłącznie przycisk zainstaluj. I teraz chciałbym się, zanim wcisnę ten przycisk zainstaluj, albo w sumie nie tak. Najpierw wcisnę przycisk zainstaluj. Tutaj otrzymuję jeszcze komunikat, że zanim będzie można wybrać partycję, muszą zostać zapisane zmiany na dysku. Nie można cofnąć tej operacji. Operacja może zająć dużo czasu. Ja mimo to klikam naprzód i w tym momencie mogę powiedzieć, że zaczyna się faktycznie instalacja Ubuntu. Tutaj jeszcze jedna informacja odnośnie tego, że na dysku dojdzie do zmian, coś zostanie sformatowane, coś zostanie podzielone. Również na to się zgadzam, również klikam naprzód. Tutaj będzie do wybrania jeszcze kilka opcji, które za chwileczkę wybiorę, pokażę, jak je wybrać, też nie będzie to nic trudnego. Natomiast chciałbym wrócić się jeszcze na chwileczkę do samej instalacji i do samego wyboru dysków, dlatego że jest to ogólnie bezpieczne. Czy w trakcie instalacji Ubuntu, tudzież innej dystrybucji Linuxa coś się może wydarzyć? Odpowiem trochę tak, jak odpowiedziałby na takie pytanie farmaceuta, to znaczy każdy lek może mieć efekty uboczne. Jeśli weźmie się ulotkę jakiegokolwiek leku, to można się z tego dowiedzieć, że na przykład jedna osoba na 10 milionów po zażyciu danej tabletki miała ból głowy. Podobnie jest z instalacją jakiegokolwiek systemu operacyjnego. Czy coś może się po drodze wydarzyć? No, całkowicie szczerze mówiąc, tak, coś po drodze może się wydarzyć. Bo na przykład jeśli w trakcie podziału i partycjonowania dysku zabrakłoby w domu prądu, to dysk teoretycznie mógłby się uszkodzić. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ze swojej strony mogę powiedzieć, że w swoim życiu zainstalowałem bardziej kilkadziesiąt razy, czy instalowałem bardziej kilkadziesiąt razy niż kilkanaście różnego rodzaju systemy operacyjne. I był to Windows, ale przede wszystkim były to właśnie różnego rodzaju Linuxy.
Instalowałem to na różnych sprzętach i nigdy w życiu nie stało mi się tak, żeby po pierwsze coś stało się sprzętem, po drugie, jeśli instalowałem Linuxa obok Windowsa, to żeby coś stało się z tym Windowsem. Więc ryzyko zawsze jest jakieś, ale nie ma chyba takiej rzeczy w życiu, która nie obarczałaby się ryzykiem. Natomiast na własnym przykładzie mogę powiedzieć, że jeśli ktoś zrobi wszystko tak, jak pokazałem, to prawdopodobieństwo, że coś się wydarzy złego, nie jest zerowe, ale jest bardzo małe. Także wydaje mi się, tak podsumowując, że ogólnie to kompletnie nie ma się czego bać. Kwestia, żeby robić wszystko z głową i dwa razy wszystko przeczytać, zanim się coś kliknie. Ewentualnie można to zestawić z tym filmem, który teraz pokazuję, który teraz nagrywam. Dlatego, że tutaj wiem, że w trakcie tej instalacji nic złego się nie wydarzy. W porządku, trochę się nagadałem, a tutaj jeszcze parę opcji do wybrania. Lokalizacja użytkownika będzie potrzebna do tego, żeby wyświetlać poprawnie czas, dlatego że aktualnie, kiedy nagrywam ten film, jest za 8 17. Tutaj Ubuntu pokazuje, że jest to za 8 15, dlatego że Ubuntu domyślnie korzysta z czasu uniwersalnego. No więc ja jako lokalizację zostawiam Warszawę i ponownie klikam naprzód. Teraz jeszcze muszę podać parę informacji na temat mojego użytkownika, więc ja użytkownika nazwę Gruby Vlog, nazwa komputera niech to będzie po prostu Gruby, hasło to samo hasło, które zawsze podaję, więc osoby, które oglądają kanał, będą wiedziały, o co chodzi. Czy ma być automatyczne logowanie, czy będzie wymagane hasło do zalogowania? Myślę, że opis tych opcji jest w miarę oczywisty. Jeśli wybiorę automatyczne logowanie, to po włączeniu komputera Ubuntu uruchomi się automatycznie. Jeśli wybiorę wymagane hasło do zalogowania, to Ubuntu dojdzie do ekranu logowania i żeby uruchomić sam system, będzie trzeba podać hasło. Jest tutaj jeszcze opcja Use Active Directory. Dla niezaawansowanych użytkowników, że tak to ujmę, polecam tą opcję zostawić w spokoju. Teraz ponownie klikam naprzód i widzę tutaj już sama instalacja od strony użytkownika się zakończyła. Nie muszę już nic więcej podawać, nie muszę już nic więcej klikać. Teraz pozostało po prostu zaczekać, aż Ubuntu się zainstaluje. Sam czas trwania tej instalacji będzie zależny od komputera, od nośnika instalacyjnego, od tego, czy się pobiera aktualizację w trakcie instalacji, czy wybrał się instalację pełną, minimalną i tak dalej, i tak dalej. Ale ogólnie rzecz mówiąc, nie powinno to potrwać dłużej niż 10, 20, no maksymalnie 30 minut. Natomiast nigdy nie zdarzyło mi się na moim komputerze, żeby Ubuntu instalowało się dłużej niż 15 minut. Nie będę tutaj robił cięcia, żeby otworzę jeszcze tą konsolę, że tak powiem, żeby każda osoba mogła zobaczyć, co się mniej więcej dzieje i też jakie tutaj chociażby po kolei pojawiają się napisy, żeby można się było w miarę odnieść, instalując to Ubuntu u siebie, na jakim etapie jest obecnie instalacja. Tymczasem się wyciszam, no i wrócę, kiedy Ubuntu się zainstaluje.
Instalacja Ubuntu zakończyła się, więc teraz nic nie stoi na przeszkodzie, aby zacząć korzystać z systemu. Zgodnie z tym, co jest tutaj napisane, aby zacząć używać zainstalowanego systemu, należy ponownie uruchomić komputer, ale przed tym jeszcze jedna ważna sprawa. Przed kliknięciem przycisku uruchom ponownie komputer należy odłączyć pendrive'a od portu USB, dlatego że jeśli się tego nie zrobi, to prawdopodobnie ponownie uruchomi się instalacja Ubuntu, a nie sam system. W związku z tym ja odłączam pendrive'a od mojej maszyny wirtualnej i spróbuję uruchomić to Ubuntu. Pendrive odłączony, więc próbuję uruchomić zainstalowane Ubuntu. Wiem, że wygląda to troszeczkę dziwnie, natomiast tak dziwnie wygląda to tylko i wyłącznie u mnie, dlatego że jest to uruchomione na maszynie wirtualnej. Na normalnym komputerze powinno być wszystko w porządku i to powinno być widoczne na całym ekranie. Teraz przy tym włączeniu komputera i każdym kolejnym pojawi się takie okienko wyboru nazwane GRUB. Czym jest GRUB? GRUB to jest program, który służy do wyboru, jaki system ma zostać uruchomiony. I tutaj do wyboru mam dwie takie opcje, które najbardziej będą mnie interesowały, czyli jest to Ubuntu i jest to Windows 10. Jeśli w to okienko wyskoczy i nic się nie kliknie, to jest bodajże 10 sekund czasu na wybór, to domyślnie zostanie uruchomiona pierwsza opcja, czyli Ubuntu. Natomiast podczas uruchomienia systemu można przejść tutaj do Windows 10, potwierdzić tę opcję Enterem i normalnie zostanie uruchomiony Windows. Ja bym jednak chciał zobaczyć, czy moje Ubuntu się poprawnie zainstalowało. W związku z tym wybrałem Enter. Ekran już przeszedł na pełny rozmiar. Widzę, że pojawiło się logo Ubuntu, więc przynajmniej w teorii wszystko jest w porządku. Teraz została mi jeszcze jedna rzecz, czyli zaczekać i spróbować się zalogować do systemu. Chociaż tak z drugiej strony to powiem szczerze, nie wiem, czy będę się logował, bo nie pamiętam, co wybrałem w trakcie instalacji, natomiast wydaje mi się, że wybrałem logowanie się za pomocą hasła. Za parę sekund się dowiem. Pojawił się już kursor, więc za chwileczkę powinienem zobaczyć ekran logowania. No i wszystko się zgadza. Tak wygląda ekran logowania Ubuntu. Wybieram użytkownika, podaję hasło, które podałem i już za sekundę, już za dwie powinienem zobaczyć mój nowo zainstalowany system operacyjny Linux, a dokładnie jego dystrybucję o nazwie Ubuntu. Teraz jeszcze takie dwie uwagi. Pierwsza uwaga jest taka, którą powinienem poczynić na samym początku tego filmu, ale oczywiście o tym zapomniałem, w związku z czym powiem o tym teraz. Jeśli ktoś będzie instalował Ubuntu czy jakiegokolwiek innego Linuxa i chce mieć również na komputerze Windowsa, To zawsze dużo wygodniej jest to zrobić w takiej kolejności, żeby najpierw zainstalować Windowsa, a dopiero później instalować Linuxa. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że jeśli najpierw zainstaluje się Linuxa, a dopiero później Windowsa, to Windows i jego instalacja nadpisze program uruchomieniowy, czyli właśnie tego gruba, który przed chwilą był widoczny. Będzie można uruchomić Windowsa, nie będzie dostępu do Linuxa. Jest to oczywiście do naprawienia, ale jest to już troszeczkę bardziej, powiedziałbym, zaawansowana sprawa, więc po co na samym początku korzystania z systemu robić sobie dodatkowe problemy? I to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, że u mnie teraz to Ubuntu może wyglądać tak, jakby działało trochę ociężale, ale wynika to z tego, że u mnie ta instalacja jest na maszynie wirtualnej, w związku z czym na normalnym komputerze będzie działało to szybciej. Tak wygląda Ubuntu. Niektórym się podoba, niektórym nie. Co dokładnie kryje się pod poszczególnymi ikonkami i co tutaj można zrobić, będę chciał opowiedzieć już w kolejnym odcinku. Taka mała uwaga. Tutaj na początku po uruchomieniu może wyskoczyć informacja, że dostępna jest aktualizacja do Ubuntu 22.04. Ja tutaj polecam kliknąć nie aktualizuj, bo gdybym chciał to, co mówiłem wcześniej, zainstalować system Ubuntu w wersji 22.04, to po prostu taką wersję instalacyjną by pobrał, ale że u mnie ona powodowała pewne błędy, to pozostanę na razie przy 20.04 i również w tej serii filmów z tej wersji systemu będę korzystał. Będzie to na pewno najdłuższy film na kanale, z tego co widzę po czasie tego odcinka, więc mam nadzieję, że chociaż jedna osoba dobrnęła do tego momentu. Jeśli ktoś na podstawie tego filmu zdecydował się na zainstalowanie Ubuntu, to bardzo poprosiłbym o informację w komentarzu, czy się udało i czy wszystko poszło dobrze. Tak jak mówiłem również, jeśli coś by było nie tak z konfiguracją BIOSu, też śmiało można pisać w komentarzach. Jeśli tylko będę umiał, to chętnie pomogę. Dziękuję bardzo wszystkim tym, którzy obejrzeli ten odcinek i standardowo zapraszam do kolejnego odcinka i innych filmów, które znajdują się już na kanale. Do usłyszenia, do zobaczenia.